Witam Was wszystkich. Wiele osób pytała się mnie o chleb. Jaki jest chleb, jakie jest pieczywo? No, prawda wygląda w ten sposób, że jest pieczywo złe. Bardzo złe, niedobre, mi nie smakuje. Ale i jest przede wszystkim taki białe i bagietki jakieś są, takie, wszystko to jest takie, co się kupuje w supermarkecie, takie nie do końca dobre, mi to nie smakuje, od czasu do czasu coś kupię, ale bardzo, bardzo rzadko. I chodzę tak powiedzmy co 2 tygodnie do niemieckiej piekarni i kupuję chleb tutaj od niemieckiego piekarza. I to jest taki ciemny, kwaskowy chleb, dobry. I od razu daję sobie go pociąć na kawałki, zostawię sobie trochę na wierzchu, a resztę wkładam do zamrażalnika. Ja dużo chleba nie jem. I ja taki, to jest może tutaj, ja wiem, jakieś takie dobre pół kilo, to ja taki chleb rozpracuję przez 10 dni, 2 tygodnie. I kupiłem sobie dzisiaj jeszcze bułkę. Ona się nazywa w Niemczech Laugenwecken. To jest też taki kwaskowy, ciasto kwaskowe, nie słodkie, tylko kwaskowe. Bardzo lubię. To jest taka sama masa, z jakich się robi brecelki. To smakuje jak brecelka, tylko że jest okrągła. Ten chleb kosztował 8 tysięcy, ta bułeczka kosztowała 7 tysięcy, czyli u piekarza dzisiaj zapłaciłem 15 tysięcy i to jest niemiecki piekarz. Ja Wam włożę dwie lokalizacje tego piekarza, ale on ma filiale w całym Asuncion, jest rozsiany po całym mieście. No i dzisiaj jest środa, a jak jest środa, to jest taki mały ryneczek koło mnie. Kupiłem sobie dzisiaj też na ryneczku takie oto sprzęty. 2 kartofelki. Kartofelków też bardzo rzadko jem, albo i w ogóle, ale zrobię sałatkę jarzynową. I kupiłem już właśnie sprzęty. Kupiłem marchewki, kupiłem 4 pomidory. Na tym ryneczku powiedzmy są rzeczy takie lekko droższe niż w supermarkecie, ale one są dobre i one są świeże i one powiedzmy są Ja lubię dać komuś zarobić, osobie, która jest obrotna. A to są tacy ludzie tutaj obrotni, oni mają wystawione w cieniu tutaj 5 minut ode mnie, od domu owoce i za to wszystko zapłaciłem 19 tysięcy. Ale co tutaj jest? Tutaj jest jakieś dobre pół kilo kartofelków, jakieś 3/4 kilo pomidorków, marchewki też jest coś koło pół kila. Później kupiłem jeszcze czerwoną cebulkę, imbir, a to jakoś mi wypadło z głowy. Co to jest? Kurczę, no znowu się nie przygotowałem do filmu. Jak to się nazywa? Dobrze, kto bardziej z Was kumaty, to mi powie, co to jest, bo ja teraz mi wypadło z głowy. I jeszcze takie pytanie, co żeście mi zadawali. Ja mówiłem o nocniczkach, z których się pije tutaj tą ichną herbatę mate albo terere. I to są właśnie takie nocniczki, to jest taki, tutaj chyba 2 litry nawet wchodzą, termos. Jest z pompą, można sobie popompować. Tutaj jest, na górze jest pompa. Jest, teraz jedną ręką nie mogę, to trzeba tak się pompuje. I tutaj się nalewa, teraz jest tylko woda, ale taki ziołową herbatkę można sobie zrobić i ona jest chłodna, ona jest fajna, tam jeszcze lodu można dorzucić. W ogóle w Paragwaju to jest taki niesamowite miejsce, bo wszędzie można kupić zioła. To jest oczywiście taka przesada, że no na wszystko, no ale to jest kraj, w każdym supermarkecie można kupić zioła. Zioła można kupić na ulicy, na każdym rogu i one naprawdę pomagają. No są jakieś takie tam pewne rzeczy, które się nie przeskoczy, ale masę rzeczy jest właśnie takich typowo zielarskich, ziołowych i tak ta sprawa na froncie wygląda. I to jest coś, co naprawdę ludziom pomaga. Dobrze, zakończamy dzisiaj ten odcinek. Włożę Wam tutaj linki tego niemieckiego piekarza. Jedno jest w samym centrum Asunción, jeden jest koło mnie, ale oni mają piekarnię w całym Asunción, rozsiane nie tylko w Asunción, też w całym Paragwaju. To nie są tanie rzeczy, ale dobre i ja nie kupuję czegoś takiego codziennie, bo ja chleba nie jem za dużo i tak jak mówiłem, to kosztowało 15 tysięcy, to kosztowało 19 tysięcy.
Bez paragonu, bez niczego. No ale fajna sprawa. Dobrze, to ja Was na dzisiaj żegnam.